Co dzisiaj jest gwarancją sukcesu finansowego warsztatu samochodowego? Czy jest taka gwarancja?
Tak, taką gwarancją jest klient, aczkolwiek część y, ludzi uważa, że w usługach pracowałoby się wyśmienicie, gdyby klienci nam nie przeszkadzali, prawda? E, e, to taka e, dygresja, ale tak, klient, troska o klienta, e, jakość obsługi klienta. Ja, proszę pana, e, uważam od lat, jeszcze nikomu nie udało się udowodnić, że jest inaczej, że od momentu, kiedy klient zadzwonił czy przyjechał, żeby umówić się na jakąkolwiek usługę w naszym serwisie, zaczynają toczyć się jakby równo, prawie równolegle dwa procesy. Z jednej strony proces technicznej obsługi czy naprawy pojazdu i z drugiej strony proces obsługi klienta. I przy dzisiejszym skomplikowaniu technicznym samochodów, prawda, dziewięćdziesiąt parę procent klientów nie jest w stanie ocenić jakości usługi poprzez jakość techniczną.
Mhm.
Klienci oceniają jakość serwisu i jakość usługi poprzez jakość procesu obsługi, jak zostali obsłużeni, w jakich warunkach przyszło im czekać na tą naprawę, czy pracownicy byli skłonni do tego, żeby wysłuchać e, tych e, argumentów, które klient przedstawia i, i nawet jeśli klient nie ma pojęcia o, o, o technice samochodowej, nie wyśmiewać jego niefachowych sformułowań i powiedzieć, panie, w tym miejscu to nic nie ma, tam nie może nikt dzwonić, tak? No więc to wszystko jakby buduje obraz firmy, kultura tej firmy. Poczynając od tego, to cały czas mówimy o, o trosce o klienta i o, o tym, jak się ten, że no, ponieważ ja w ramach współpracy z Polską Izbą Motoryzacji zajmuję się certyfikacją serwisów blacharsko-lakierniczych, to w ciągu ostatnich dwóch lat odwiedziłem ponad dwieście pięćdziesiąt serwisów. I to, co mnie najbardziej denerwuje, jak wjeżdżam na teren firmy i nie wiem, gdzie mogę postawić swój samochód. A oni nie, czyli wjeżdżam jako klient praktycznie, tak? I nie wiem, gdzie ten samochód mogę postawić, to zaczynam się po pierwsze denerwować, bo zdarzyło mi się już chyba dwa czy trzy razy przez kilka lat, że wyszedł jakiś mechanik i mówi, panie, tu się nie stawia, tam pod płotem proszę, tak? Więc y, ja bym chciał wiedzieć, gdzie jest strefa dla klienta. Gdzie, gdzie klient może bezpiecznie zostawić swój samochód, żeby nie usłyszał, proszę pana, no, wyjeżdżaliśmy, to się, to, to, to uderzyliśmy, trzeba było tu nie stawiać, tak?
Mhm.
Więc to jest rzecz ważna. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, wysiadam z tego samochodu, jak już go się zdecydowałem, gdzie go mam postawić i, i żebym się nie musiał rozglądać, gdzie jest biuro obsługi klienta.
Mhm.
Tak? Muszę wiedzieć, gdzie mam pójść i gdzie zostanę przyjęty i obsłużony. To jest ten drugi element. Tak? I trzeci element to jest to, że jak wchodzę do biura obsługi klienta, czy wchodzę do firmy, to chciałbym zostać zauważony. To wcale nie znaczy, że w przeciągu pięciu czy sześciu sekund ktokolwiek ma rzucić wszystko i mną się zająć. Nie, absolutnie nie. Ja poczekam i piętnaście minut, jeśli taka będzie potrzeba. To, że chcę zostać zauważony, to znaczy, że jeżeli ktoś rozmawia przez telefon, to przynajmniej skinie ręką i pokaże mi krzesło, na którym mogę usiąść, tak? Przy okazji wiem, że mnie przywitał, kiwając głową, ręką mi pokazał miejsce. Ja rozumiem, że to znaczy proszę poczekać, bo rozmawiam przez telefon, tak nawet bez słów jest to zrozumiałe, prawda?
Tak, został pan zauważony. Mhm.
To jest mowa, mowa ciała, sama to, to określi, powiedziałam. Jak tylko skończy, to mówi, przepraszam, już się panem zajmuję, albo przepraszam, jeszcze chwileczkę, proszę poczekać, bo muszę mechanikowi powiedzieć, co ustaliłem z klientem przez telefon. Ja też bym chciał, żeby jak już mój samochód jest na hali, to żeby on był naprawiany czy obsługiwany, a nie przerywane to było kolejnym klientem, który wchodzi i tak dalej, i tak dalej, bo doradca w serwisie nie ma czasu powiedzieć o tym mechanikowi. Więc to są te elementy, tak? No i jeszcze jeden element, o którym bardzo często zapominamy, to oczywiście ma znaczenie bardziej przy długich naprawach, ale i przy naprawach zwykłych mechanicznych, kiedy klient zostawił samochód i pojechał sobie do pracy, czy wrócił do domu, bo nie chce mu się siedzieć i czekać.
Mhm.
Przyjmujemy, że dzwonimy do klienta, jeśli coś się zadziało, a jeśli wszystko idzie normalnie, to nie dzwonimy, bo nie ma problemu, tak? Bo nie ma tematu do rozmowy. Nie, nie. Proszę Państwa, jest temat, właśnie jest temat. U nas się wśród Polaków, czy w ogóle generalnie wśród Słowian przyjęło się, że wiadomością jest tylko zła wiadomość. Tak? Dobra wiadomość to jest żadna wiadomość, a proszę Państwa, nauczmy się, że dobra wiadomość to też jest wiadomość. Tak? Ja bym w dzisiejszych czasach chciał usłyszeć, że ilość zachorowań na koronawirusa spada, a nie rośnie. To by była dla mnie dobra wiadomość. Tak? Natomiast jeżeli samochód klient zostawił i, i ma przyjść po niego za cztery czy pięć godzin, to jak za, e, sprawdzimy, że, że ja na godzinę przed e, planowanym terminem wszystko jest ok, a mamy chwilę czasu, to trzeba po prostu zadzwonić i powiedzieć: dzień dobry, witam, e, umawialiśmy się na to, samochód będzie gotowy, tak? Jeśli ma pan życzenie, to proszę przyjść o umówionej godzinie. I tyle, tak? To jest dbałość i troska o klienta, troska i dbałość o jego mienie, to jest rzecz, której przecenić nie można, najnormalniej w świecie, tak?
Jasne.
Niby nic, tak?
Mhm.
Parę słów, a buduje relacje serwisu z klientem, podświadomie u klienta budują się elementy lojalnościowe w stosunku do serwisu, a nic tak nie pomoże nam w działaniu, jak grupa lojalnych klientów.
To bardzo ciekawe, co pan mówi. Mhm.
Niewierzący, to bym w tym momencie powiedział amen.
<laughs> Panie Macieju, a na ile kluczem do sukcesu finansowego warsztatu jest odpowiedni cennik usług? I jak ten cennik przygotować właściwie? Jak robią to warsztaty? I czy duże znaczenie mają tutaj ceny konkurencji? Czy na to warsztaty zwracają uwagę? Jeżeli tak, to czy jest to słuszne, czy niesłuszne?
No to najpierw o tej konkurencji. Ja uważam, dużo, bardzo duża grupa właścicieli firm się ze mną nie zgadza, ale pewnie dlatego, że oni tego nie liczą i, i, i dlatego się nie zgadzają, że oni nie mogą być drożsi od konkurencji, tak? A ja uważam, że jeśli ktoś twierdzi, że to u nas jest za drogo, to znaczy, że to nie jest nasz klient. Tak?
Mhm.
Nie mamy prawa oczekiwać, nie tylko nadziei, ale i prawa nie mamy oczekiwać, że wszyscy właściciele pojazdów, czy wszyscy użytkownicy pojazdów będą naszymi klientami. Nie będą. Najnormalniej w świecie, tak? Są tacy ludzie, którzy no z różnych przyczyn, nie wnikajmy tutaj w te, w te przyczyny, uważają, że cena jest najważniejsza i on dla tej ceny może stać na deszczu, na mrozie przez czterdzieści minut albo półtorej godziny. Ważne, żeby z niego, jak oni to wtedy określają, skóry nie zdarli, tak? I są tacy ludzie jak ja, którzy cenią sobie wygodę i komfort, tak? Dla mnie rzeczą bardzo istotną jest, w jakich warunkach ja mam oczekiwać na naprawę, co mogę dostać jako wartość dodaną do tej naprawy, tak? Niematerialną wartość dodaną, tak? Dla mnie dobra poczekalnia z dobrą kawą, ze świeżą prasą, niekoniecznie codzienną, motoryzacyjną na przykład, tak? Z informacjami o możliwościach firmy, z jakąś delikatną muzyką w tle, jest sprawą istotną, tak? Jest sprawą istotną. Możliwość podłączenia na przykład, czy, czy strefa Wi-Fi ogólnodostępna, jeśli nie mam gdzieś swojego zasięgu na swoim do komputerze, czy telef- tablecie, czy telefonie, też jest rzeczą ważną, tak?
Mhm.
Bo chcę sobie w tym czasie na przykład popracować, tak? Siedząc spokojnie w poczekalni, sącząc dobrą kawę, włączając laptopa i wtedy niech ta naprawa sobie trwa. Ważne jest, żeby od czasu do czasu podszedł do mnie doradca, który mnie przyjął do tej, do, na tą naprawę i powiedział, że wszystko idzie zgodnie z planem i na razie jest bezproblemowo, tak? To ja, ja to cenię, tak?
Tak jest.
Ja to cenię. E, no to już skończyliśmy z konkurencją i te, ale, a teraz jak to z tym cennikiem?
Mhm.
Otóż, proszę pana, e, odkąd zaczęto produkować samochody, to zarówno producenci, jak potem importerzy zaczęli określać jakby czas, w jakim mechanik powinien usunąć uszkodzenie, za które producent ma napłacić, zapłacić, czyli w ramach gwarancji, tak?
Tak.
No bo nie może być tak, że, że za wymianę czegoś tam, co, co według producenta powinno trwać czterdzieści minut, warsztat sobie zażyczy dwie i pół godziny, bo mechanik tyle się przy tym grzebał, tak? Więc te czasy zostały określone. Jak
Inną kwestią jest to, inną kwestią jest to, czy się mechanicy, właściciele warsztatów z tymi czasami zgadzają, prawda? Bo tutaj też są dyskusje.
ja powiem panu tak, no z wyjątkiem niektórych marek amerykańskich, tak? No już nie wymieniając tutaj żadnej, żeby, żeby nikogo ani nie forować, ani nie, nie, nie deprecjonować, te cenniki są zgodne i dobry mechanik o średnim wykształceniu, znaczy nie mówię w sensie szkoły, tak, tej średniej, czyli technikum, tylko o średnich umiejętnościach, o, o jakimś niewiel-, średnim doświadczeniu i, i wiedzy podstawowej, czy ciut więcej niż podstawowa z zakresu mechaniki samochodowej, powinien w tych czasach się technologicznych określonych przez producenta czy importera mieścić, tak?
Mhm. Mhm. Doświadczeniu. Mhm. Mhm.
Jeśli się nie mieści, no to coś z nim jest nie tak. Jeśli większość pracowników w serwisie nie mieści się w tych czasach, to nie jest to ich wina, tylko jest to wina właściciela albo szefa serwisu, jeśli taki jest zatrudniony, po prostu nie zwraca na to uwagi.
Mhm.
Mało tego, w Polsce też powiedzmy sobie, nie wiem, no taki stary nie jestem, żeby pamiętać czasy przed drugą wojną światową, ale jeszcze w, przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem istniały cenniki, tak, usług motoryzacyjnych opracowywane przez cechy rzemiosł motoryzacyjnych, przez izby rzemieślnicze i tam były określone zarówno ceny poszczególnych operacji, jak i czas, jaki one powinny zajmować, tak? Zresztą, jeżeli wejdziemy sobie na e, stronę internetową i na ten portal, który jest dostępny dla warsztatów, na przykład, no, żeby znowu nikogo tutaj z nazwy nie wymieniać, ale firm dostarczających części na rynku wtórnym, tak?
Mhm.
To w, na, w ich katalogach znajdziemy również czasy, które obowiązują dla danej operacji serwisowej, tak? Te czasy są realne. Te czasy są realne. E, dlaczego?
No tak, przy, przy tych czasach, mhm, przy tych czasach, rozumiem, dąży pan do ustalenia roboczo godziny, tak? Mhm.
Tak, tak, mniej więcej, ale wie pan, oderwanie się od tych norm technologicznych, czy od czasu technologicznego poświęconego na różne operacje, z czym skutkuje? Skutkuje tym, że umawiamy się z klientem na konkretną wartość, tak zwaną zryczałtowaną za naprawę, tak? Okej, ja to rozumiem, to jest prawidłowe pojęcie, tylko że ono funkcjonuje jakby w kontakcie serwis-klient, tak?
Mhm.
Natomiast w kontekście serwis, pracownik, mechanik powinno funkcjonować zupełnie inne rozliczenie. To, co klient zapłacił za części zamienne użyte do naprawy, włącznie z marżą, tak? To nie jest wynagrodzenie dla, dla mechanika. Dla mechanika jest ta część, którą pobrano, pobraliśmy, od, którą klient zapłacił za usługę, czyli za robociznę. Zgoda? Klient zapłacił jeszcze do tego brutto. A my pracownikowi płacimy od kwoty netto, bo wartość V A T u to nie są nasze pieniądze, nasze w sensie serwisowym, tak? Nasze w sensie właściciela również nie. To jest podatek, który musimy odprowadzić. W związku z czym, a od robocizny tego podatku musimy odprowadzić dokładnie sto procent, tak?
Mhm, mhm.
O części to różnice pomiędzy należnym a naliczonym. E, ale tutaj od usługi to całe sto procent jest do odprowadzenia. To nie są nasze pieniądze, tak? I w żaden sposób nie można się dzielić z tym z pracownikiem. Do tego będziemy po prostu dopłacać. Natomiast nie dbając o to, ile to będzie trwało, jak długo to mechanik będzie robił, no okazuje się, że operacja, za którą klient zapłacił powiedzmy sobie dwieście, no powiedzmy sto pięćdziesiąt złotych, powinna trwać mniej więcej godzinę z małym kawałkiem. Przy stawce powiedzmy sobie sto złotych za roboczą godzinę netto to jest półtorej godziny powinna trwać, ale ponieważ mechanik zobaczył, że za bramą czy, czy za, za wrotami garażowymi do serwisu nic nie stoi, nic nie czeka, no to sobie dba, tak? Dba sobie o to, żeby mu właściciel nie kazał sprzątać szafki z narzędziami, żeby mu nie kazał iść do szatni zamieść podłogi, tak? Więc sobie dba o pracę i sobie dłubie przy tym samochodzie i dłubie cztery godziny, tak? Na przykład. No i co? Zapłacimy mu za cztery godziny? Pytanie z czego? No z czego? Po pierwsze z czego, a po drugie dlaczego?
Mhm.
Nie. Zapłacimy mu tylko tyle, ile zapł- część z tego, jaką zap- ile zapłacił klient. Część z tego, ile zapłacił klient. Ponieważ abstrahowaliśmy od koronawirusa, to powiem tak.
Wszystkie pieniądze, które przeznaczamy w firmie na wynagrodzenia, powinniśmy rozpatrywać w dwóch aspektach. One powinny stanowić nie więcej niż określony procent przychodów z robocizny, po to, żeby cała reszta wystarczyła na pokrycie kosztów stałych, i powinny stanowić nie więcej niż określony procent wszystkich kosztów, które generują się w firmie. Tak? Jeśli te wartości procentowe i w jedną, i w drugą stronę są zbliżone do siebie i zbliżone gdzieś do poziomu między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt procent, w zależności od wielkości serwisu, lokalizacji i tak dalej, rodzaju świadczonych usług, to jest ok. Jeżeli przekraczamy w którejkolwiek poziomie siedemdziesiąt procent, no to mamy problem generalnie rzecz biorąc.
Mhm.
To mamy problem.